Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Dawno temu uczestniczyłem w pewnym szkoleniu. Jednym z jego elementów było ćwiczenie uczące, jak zakładać kaftan bezpieczeństwa. Aby inni mogli się tego uczyć, potrzebny był ktoś, na kim będzie to ćwiczone. Pamiętam, jak zakładano mi kaftan i jak próbowałem wszystkimi siłami się z niego uwolnić. Nic nie pomagało. Dopiero ingerencja z zewnątrz i rozwiązanie kaftana dało mi wolność i swobodę ruchów. Doświadczenie trudne, ale potrzebne. Ilekroć słucham Ewangelii o opętanym Gerazeńczyku, przypominam je sobie, bo tak jest i z naszym grzechem. On krępuje, zniewala, nie pozwala nam uwolnić się od siebie. Skupia na sobie i zużywa naszą energię myśli i życie. Potrzebny jest ktoś, kto z zewnątrz wypląta nas z tego uwikłania. I jak w Ewangelii, tak i w naszym życiu tym kimś jest Jezus.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.